Dzień dobry. W dniu dzisiejszym na deskach Oświęcimskiego Centrum Kultury wystąpi wyjątkowy gość. Podróżnik, publicysta, pisarz, dziennikarz, fotografik, a z zawodu cieśla. Już przed swoim występem zgodził się na wyjątkowy wywiad, właśnie specjalnie dla Państwa. Państwa i moim gościem w dniu dzisiejszym będzie Wojciech Cejrowski. Zapraszam na wideorelację z tego wydarzenia. Kiedy zrodziła się u Pana ta pasja podróżowania? Kiedy był ten moment, że podjął Pan tą decyzję, iż to będzie ta droga, którą chcę iść?
Nie pan, to są zwykle drogi przypadku. Nie życia swojego człowiek tak nie planuje skrupulatnie. Pan Bóg prowadzi, jakoś popchnie w plecy w jedną albo w drugą stronę. Zimy nie lubię od dziecka. Ja jestem chłopak z wioski, jak widziałem śnieg, to mi się z taką ogólną śmiercią wszystkiego kojarzył, bo dni były krótkie, czyli ciemno i brak wegetacji, brak liści na drzewach. Były jabłka przed chwilą i zbieraliśmy całymi skrzynkami i leżą w piwnicy, a teraz te drzewa takie powykręcane, czarne na mrozie. Mi się to ogólnie źle kojarzyło. Nawet wody w jeziorze nie było, bo się pojawiał lód na wierzchu. I chłopiec jak na to patrzył, to sobie myślał, kurczę blade, śmierć na świat przychodzi. Nie lubiłem zimy, nie polubiłem jej do dzisiaj i jak zdarzyła się pierwsza okazja w moim życiu, żeby zimą wyjechać do ciepłych krajów, to skorzystałem z tej okazji i dobrze się stało. To był Meksyk, lata 80., połowa lat 80. zeszłego stulecia i tak mi zostało, wie pan. Od tamtego czasu nie widziałem w Polsce marca, który uważam za miesiąc i nawet jeszcze gorszy od listopada, bo w listopadzie jest nadzieja, że za chwilę przyjdzie adwent i będą święta i grudzień i zrobi się przez chwilę chociaż przyjemnie w środku zimy. Natomiast marzec takiej nadziei nie daje. Marzec się marze i będzie ten śnieg się mazał, a jak się rozpuści, to jeszcze kupy psie wyjdą spod spodu i zanim to wszystko zniknie porośnięte trawą, to muszą minąć 2 kolejne miesiące. I nie oglądałem marca od lat.
A która z wypraw była dla Pana najważniejszą, którą najbardziej Pan przeżył?
Wie pan co?
Najlepiej.
Nie robię takiego rankingu w ogóle. To nie są zawody sportowe. Wyprawy, szczególnie wyprawy naukowe w głąb Amazonii, one nie są w ogóle oceniane w kategoriach wyczynu. Jak pan ma wyczyn, czyli <clears throat> kogoś takiego, kto organizuje wyprawy samochodowe Camel Trophy albo rajdy rowerowe, no to tam jedna wyspa bardziej górzysta była ciekawsza od innej wyspy mniej górzystej.
Tutaj była gorsza pogoda, tu więcej błota było, on to jakoś może sobie uporządkować, bo to jest cały czas wyścig rowerem. Natomiast antropologia kultury to jest za każdym razem wyjazd do jakiegoś unikalnego plemienia, które jest zupełnie inne od wszystkich pozostałych i bardzo trudno jest stwierdzić, o, ta wyprawa była najważniejsza, a ci ludzie byli ciekawsi od tamtych. No po prostu inni byli. To nie są jabłka, które da się wedle smaku swojego uporządkować. Renety nie lubię, bo taka szara, że aż się przykro ją trzyma w ręku i gębę wykręca, a papierówki zielone, świeże lubię. Z wyprawami tak się nie da. Są oczywiście postaci takie z wypraw, które wspominam, bardziej kolorowe, że tam się jakiegoś zagłobę spotkało po drodze, który pięknie opowiadał, a był Indianinem. No ale to wtedy siadam i pan książkę pisze. Jak mnie pan za chwilę zapyta o to, którą swoją książkę lubię najbardziej, to jest tak jak pytać ojca, którą z córek kocha bardziej od pozostałych. No nie da się, każda jest inna, wie pan? I nad każdą siedziałem, nad każdą książką, nie córką. Siedziałem przez kilka lat, bo ja piszę wolno, mam dysleksję. Poza tym cyzeluję ten tekst, wie pan, szlifuję każde słowo, sprawdzam, odkładam na miesiąc, potem patrzę, czy to się dalej dobrze czyta. Tyle pracy wkładam w każdą z nich, że choćby były bardzo różne od siebie, to je kocham wszystkie równo. Jako wysiłek i pot mój, który jakoś tam zaowocował na końcu. Także nie wiem, proszę pana, która wyprawa. Może pierwsza do Meksyku była jakoś ważna, bo odmieniła całe życie moje. Natychmiast po wylądowaniu w Meksyku stwierdziłem, muszę tu przyjechać znowu. Chociaż jeszcze, wie pan, byłem na początku drogi, mieliśmy 2 miesiące przebywać w tym Meksyku, a ja już pierwszego dnia wiedziałem, że wrócę w to samo miejsce. No pod tym względem on się wyróżnia, on Meksyk.
Wyjechał pan sam?
Na pierwszy wyjazd, <clears throat> proszę pana, wyjechałem na wyprawę speleologiczną. Szukali tłumacza, wiesili na bramie uniwersytetu taką kartkę papieru, pilnie poszukiwany tłumacz na wyprawę do Meksyku. To ja się zorientowałem, jest stan wojenny, czyli to są jakieś komuszki, które potrafią sobie załatwić finansowanie na wyprawę, ale jednocześnie załatwią mi paszport. Ja miałem wtedy przez ubecję paszport zatrzymany, mój ojciec miał paszport zatrzymany, zero szansy na normalny rozwój człowieka i tutaj nagle taka szansa na płocie wisi, kartka papieru, a to słowo pilnie poszukujemy tłumacza na wyprawę do Meksyku było dla mnie świadectwem tego, że mieli jakiegoś tłumacza, kolejnego kolegę swojego komuszka, ale jemu musiało się coś stać. To był, wie pan, grudzień czy początek stycznia. I sobie pomyślałem, pewnie pojechał na narty, złamał nogę, nie może jechać. W ostatniej chwili szuka. Jak w ostatniej chwili szukają, to nie będą mi robili egzaminu z języka? Nie będą o nic pytali. I tak się stało, zapytali tylko, możesz jechać, możesz jechać? Ja mówię, no wiecie, mogę, jak załatwicie paszport, bo wiecie, no, paszport. Nie, to paszport załatwimy. Wie pan, kto mi podpisał zezwolenie na paszport wtedy? Aleksander Kwaśniewski, który był komunistycznym ministrem kultury i sportu.
Sporo.
W tych obrzydliwych rządach dyktatury Wojciecha Jaruzelskiego. Więc jak ktoś tam potem go wybiera prezydentem Rzeczypospolitej i uważa, że to jest taki sympatyczny gość, który czasem trochę popija za dużo wódki, ale ogólnie wygarniturzony i po salonach chodzi, to musi pamiętać, że to jest członek hunty wojskowej generała Jaruzelskiego, która zabijała ludzi w Polsce. No i akurat przypadek sprawił, palec Boży, że on te papiery podpisywał. Wyjechałem. Nie zapytali nawet, czy znam hiszpański, ja nie znałem. Ale oni nie napisali, że szukają tłumacza języka hiszpańskiego na wyprawę do Meksyku, tylko szukamy pilnie tłumacza na wyprawę do Meksyku. Ja byłem tłumaczem z języka angielskiego. Więc nie skłamałem, pojechałem, a potem oni mówili, no, jak to? Przecież rozmawiałeś z tymi Meksykanami. No rozmawiałem po angielsku z nimi rozmawiałem.
W takim razie nie będzie pytań o książkę.
<laughs> Mogą być, wie pan, bo tak se gadamy.
Nie, nawet nie miałem w planie. Zapytam w takim razie o coś, co trochę mnie dręczyło. W trakcie tych podróży, tak wielu podróży do dzikich plemion, nie miał pan nigdy obaw kontaktu z jakimiś szamanami, tudzież może to się wiązać z jakimiś osobami opętanymi?
Oczywiście, proszę pana, na stałe. To katolik wierzący, bo są też katolicy praktykujący, ale nie wierzący. Są i tacy, nie? <laughs> Jak się ktoś tak żegna, to znaczy, że tam wchodzi do kościoła, poklepie się tutaj, to on taki niewierzący, nie?
Muchy odgania.
Wśród księży też są pewnie jacyś księża niewierzący, a praktykujący, bardzo pięknie śpiewający pieśni i wszystko inne. I to niekoniecznie oznacza kogoś, kto odrzucił Pana Boga, tylko tak po prostu, wie pan, to jak go sprawdzamy, to nie wierzy, ale jak ktoś jest wierzący, no to musi, wierzy w Pana Boga, to wierzy też Panu Bogu. I jak Pan Bóg mówi, czary są zakazane, unikajcie tego, tak, jest szatan i to jest istota żywa, inteligentna, zbuntował mi się jeden anioł, on chodzi po świecie i będzie cię próbował oszukać na wszystkie sposoby, że jest lepszy ode mnie. No jak człowiek w taki podstawowy paradygmat wierzy, no to potem oczywiście unika czarów. I napisałem Rio Anaconda, o czarowniku cała książka jest. No to był trochę oszust, ale coś tam umiał. I on sam mówił do mnie, wiesz co, to nie jest bezpłatna usługa, którą ja świadczę. Ja jeżeli odsysam z ludzi choroby, to one się nie podziewają nigdzie, nie znikają. Tylko jak ja wyprowadzam chorobę z czyjegoś organizmu, to ja ją muszę w siebie przyjąć. Bo co, wrzucę ją w inną osobę? To cała moja usługa jest bez sensu, bo wyleczyłem tego gościa za cenę tego, że inny zachorował na to samo. No to bez sensu, czyli on pobierał te wszystkie choroby, wysysał i tak dalej. To już jest całkowicie niebezpieczna sfera, którą katolik ma się nie zajmować. Nie mamy to powierzyć Bogu. To niech Pan Bóg odessie choroby, on wie, co z nimi zrobić. Natomiast jak się człowiek bawi w Pana Boga właśnie w ten sposób, nawet nieświadomie, tak jak szaman, no to ryzykuje.
I tę książkę, wznawiając ją teraz, no cały czas robimy dodruki, ona ciągle jest w handlu, ale od czasu do czasu trzeba wydrukować nowy nakład. I przy okazji kolejnego dodruku kazałem dodać erratę po 10 latach chyba, czy 8 od wydania tej książki po raz pierwszy. Napisałem erratę z zastosowaniem słów od egzorcysty, który przed moją własną książką ostrzegał, jeden z egzorcystów polskich, bardzo dobrych, ostrzegał, że ta książka jest pod tym względem niebezpieczna, że ten szaman jest jednocześnie sympatyczną osobą. I on mówi, jest niebezpieczeństwo takie w dzisiejszym świecie, być może kiedyś, kiedy to była czysta teoria, nie było w Polsce szamanów, czarowników, tarotem się ludzie nie zajmowali, można było taką książkę wypuścić na rynek, bo nie było ryzyka, że ktoś poszuka sobie szamana. A w dzisiejszej Polsce, kiedy tego szataństwa jest pełno, no musiałem dopisać ostrzeżenie i użyć słów egzorcysty. Ludzie, ten szaman jest sympatyczny, ale to jest nadal szaman, a doktryna Kościoła mówi nie czaruj, nie baw się w czary, unikaj tego, nawet nie obserwuj, jak oni to robią. To tyle na ten temat, więc boję się. Na bieżąco boję się, jak widzę gdzieś czarnoksiężnika, to proszę pana, uciekam.
A właśnie, jeżeli chodzi o kwestię wiary, trudno jest być katolikiem w Stanach Zjednoczonych?
Nie, dlaczego? Tam panuje pełna wolność. To jest kraj moim zdaniem największej wolności osobistej. Swobód obywatelskich też mają najwięcej w Stanach, przy wszystkich wadach, bo każdy system jakieś wady ma i przy wszystkich procesach takich, które mają ograniczyć te prawa. To nadal Stany Zjednoczone są na pierwszym miejscu, czyli można sobie być każdym. Stany niestety nie kreują postaw dobrych, tylko pozwalają na postawy wszystkie. Czyli, bo ja to bym był za tym, żeby kreować pozytywny świat, a nie tylko pozwalać na wszystko jak leci. Oczywiście taka wolność, pozwalam na wszystko jak leci, buduje przestrzeń dla katolików i swobodnie mogę być katolikiem, ale jednocześnie, jak wszystkim wszystko wolno, no to można sobie w Ameryce otworzyć kościół satanistyczny legalnie. I nikomu nic do tego, bo dopóki nie chcą żadnych dotacji rządowych, nie chcą prowadzić działalności gospodarczej i tak dalej, to nawet się nie muszą rejestrować nigdzie. W przeciwieństwie do Europy, gdzie jak człowiek chce otworzyć kościół, to władza mówi, proszę tu u nas w zeszycie się zarejestrować. Więc katolikiem w Ameryce jest łatwo być, ale jest być może trudniej trochę niż w Polsce nie stracić wiary. Bo ma pan dookoła siebie szeroką ofertę w zakresie duchowości. Czyli różne mocne kościoły protestanckie, które mogą się katolikowi z Polski jawić jako atrakcyjne. A tam się śpiewa, tam się tańczy, tam można być rozwiedzionym 14 razy, przyjść z żoną, ponieważ nie mają sakramentów poza chrztem. Są też takie, które w ogóle nie mają żadnych, ale poza chrztem nie mają sakramentów, to nie ma kłopotu z tym, że nie mogę przystąpić do komunii.
No i może nasz katolicyzm się, proszę pana, rozejść jak stare gacie w praniu, jak się jest w takim środowisku, gdzie obcujemy z innymi ofertami. Nie bez powodu Pan Bóg staremu Izraelowi w Starym Testamencie powiedział, to jest wasza ziemia obiecana i drogi kolego Mojżesz, macie wyrżnąć w pień wszystkich, których tam spotkacie. Oczyścić musicie ziemię z innych plemion, religii, obyczajów, z innych kultur. To jest wasza ziemia. Pan Bóg wam daje w prezencie. No bo przez to, że oni zostawili fajne dziewczyny, mężczyzn wycięli, ale były fajne babki i zaczęli wchodzić z nimi w związki i rodzić dzieci. I potem mamusia do swojego dziecka mówiła, wiesz, tam tatuś wierzy w tego Boga Jahwe, a mamusia wierzy w innego i tak chodź z mamusią, pomodlisz się na górkę, tam pójdziesz. I w Izraelu zaczęło się gnicie od środka właśnie dlatego, że pozostawili na swoim terenie wpływ innej oferty duchowej. No i ciągle jeszcze przed nimi stoi zadanie, no muszą oczyścić tę ziemię i stąd ten konflikt z Palestyńczykami. Izrael ma, jako naród wybrany, dostał w prezencie i ma to na piśmie w Biblii, ziemię obiecaną wyłącznie dla siebie i dostał rozkaz od Pana Boga wywalić wszystkich innych. I z tego punktu widzenia trzeba zrozumieć Izrael, który Palestyńczyków wszystkich próbuje wywalić za mur.
A wracając jeszcze do Stanów Zjednoczonych, tak zapytam. Uważa pan, że łatwiej jest być katolikiem w Stanach Zjednoczonych niż na przykład w Polsce, w kręgu Unii Europejskiej?
Nie, w Polsce jest łatwiej, bo się człowiek rodzi katolikiem, jak jest w miarę uporządkowanej rodziny. Są też te wyraźne takie podziały, że niebycie katolikiem jest złe.
Jeszcze jest.
Jeszcze ciągle jest, właśnie. I niekatolicy, gdyby to rzeczywiście było obojętne, czy jesteś katolikiem, czy niekatolikiem, czy kimś innym, to niekatolicy nie zwalczaliby Kościoła z takim naprężeniem. To, że oni zwalczają Kościół, oznacza, że coś w tym Kościele jest prawdziwego, co im wadzi, nie? No bo, proszę pana, ja nie wierzę w istnienie krasnali. I w związku z tym, jak ktoś w ogródku sobie postawi krasnala z gipsu, to ja nie zwalczam tego krasnala. Nie przychodzę, sprzątnij krasnala, bo on mnie obraża, bo ty wierzysz w krasnale. Nie robię takiej akcji, bo nie wierzę. Natomiast jeżeli palikoty próbują zedrzeć krzyż ze ściany, to znaczy, że z domu wynieśli wiarę w moc tego krzyża. Gdyby dla nich to były tylko dwa zbite patyczki pod kątem 90 stopni, to w ogóle by nie zwracali uwagi na to. Więc jest łatwiej urodzić się i wzrastać jako katolik w Polsce niż w Stanach Zjednoczonych, gdzie Nikomu nie przeszkadza krzyż nigdzie. Na pieniądzach może być krzyż, w parlamencie może być, na mnie może wisieć. Tak samo jak nie przeszkadza im gwiazda Dawida i wie pan, sierp i młot i inne takie znaki. To jest osobisty wybór każdego obywatela, w co wierzy, w co nie wierzy, co zwalcza i państwo w to nie wkracza.
Przepraszam, Marku, ostatnie pytanie, bo już czas nas.
Proszę. Pan sobie wybierze jeszcze. Nie problem. Mogę odpowiadać na następne 6 pytań. Tak, nie.
<laughs> Nie, nie, nie. Dobrze, to zapytam w takim razie. Ostatnia książka, Wyspa na prerii.
Proszę pana, już się sprzeciwię. Dlaczego ostatnia? Najnowsza.
Najnowsza, właśnie.
Że wie pan, napiszę jeszcze parę.
Właśnie, najnowsza.
Takie mam plany w życiu. <laughs>
<laughs> Najnowsza książka, Wyspa na prerii. Opisuje pan Amerykę jako kraj dla wszystkich. Jako kraj, gdzie to Ameryka, to kraj jest dla obywatela, a nie odwrotnie.
Tak. Tak.
Czy taki przeciętny Polak jak ja, z rodziną, żoną, trzyletnim dzieckiem, wyjeżdżając dzisiaj do Stanów Zjednoczonych, może znaleźć pracę i godnie, spokojnie żyć?
Proszę pana, Ameryka została wymyślona, założona przez ludzi, którzy właśnie czegoś takiego od niej oczekiwali. Nowa, pusta ziemia, chcemy ją zasiedlić. Niech każdy, kto chce pracować, sobie tutaj przyjedzie i pracuje. Tak jest wymyślona Ameryka. Może pan wybrać dwie ścieżki dostępu albo pojechać nielegalnie. Wtedy początek jest trochę trudniejszy, ale nadal znajdzie pan pracę. Albo może pan stanąć w kolejce po wizę i wtedy Amerykanie wszyscy pana tę zieloną kartę tam do loterii wziąć udział, albo pójść do ambasady i powiedzieć, proszę państwa, chcę wyjechać z Polski i mieszkać w Ameryce. Każdy inny kraj patrzy podejrzliwie na taki ruch, natomiast Stany Zjednoczone żywią się imigrantami. I imigracji z Polski do Stanów Zjednoczonych jest teraz trochę mniej, bo ludzie nie wierzą, że to tak działa. Natomiast z Pakistanu jest więcej, bo oni bez pruderyjnie idą na ambasadę, chcę się osiedlić w Ameryce. Chcę być Amerykaninem, proszę mnie tam wpuścić. I wtedy wpuszczają. Więc pan idzie z całą rodziną i chce się osiedlić w Ameryce, taki mam plan na życie. Co pan umie? To i to. No, naprawdę pan chce? Tak, chcę. Zapisuje się pan i w któregoś dniu dzwoni telefon. Proszę bardzo. I się musi pan spakować z całym swoim dobytkiem. I się pan przynosi wtedy.
Ale jak pan uważa, dlaczego dalej blokują nas tymi wizami?
Proszę pana, dlatego, że zamiast zrobić to tak, jak ja panu powiedziałem legalnie, Polacy cały czas nie wpuszczą mnie. To w takim razie oszukam ich, poproszę o wizę turystyczną. W Ameryce jest tak, że nawet jak panu trochę nie wierzą, a spełnia pan warunki na wizę, to i tak ją muszą panu dać. W przeciwieństwie do systemów europejskich, gdzie cała masa rzeczy jest uznaniowa. Urzędnik uważa, że się nie należy, to nie da. A w Ameryce urzędnik wypełnia tabelkę. Jak odhaczył, zdał pan egzamin, to musi panu dać.
Nie może zdecydować, że nie. No i dlatego mamy kłopot z tymi wizami, że cały czas masa Polaków nie wierzy w prawdziwość tego amerykańskiego snu, że jak poproszę, to mi dadzą wizę, może nie jutro, może za półtora roku, ale zadzwoni telefon i mnie zaproszą, żebym przyjechał na zawsze. Nie wierzą, kupują wizy turystyczne, jadą turystycznie, zostają w Ameryce na zawsze. To Amerykanów wkurza. Przecież jest legalna droga. Czemu z niej nie skorzystałeś? Znaczy, że jesteś jakimś mentalnym oszustem. Zaczynasz naszą relację, nasze małżeństwo, zaczynasz od zdrady. No to cię nie lubię. To Polakom cały czas musimy ich sprawdzać, bo to są alkoholicy i cały czas gdzieś alkoholicy w takim sensie, że mają nałóg kombinowania. I takiego gościa trzeba sprawdzać, nie można mu ufać. Nałóg kombinowania. Na pewno chce pan jechać turystycznie do nas? A może chce się pan osiedlić? I gdyby ktoś w takiej rozmowie z konsulem powiedział, wie pan co, próbowałem was nabrać, rzeczywiście, chcę się osiedlić, no. Pan mi da to podanie z powrotem, mogę napisać podanie o stały pobyt? No rzeczywiście, niech pan pisze. Nareszcie szczera rozmowa. Tak róbcie, jak ktoś chce tam pojechać. I każdy może do Ameryki pojechać i każdy jest mile widziany. <clears throat>
Dobrze, proszę pana, jeszcze mam jedno pytanie. Co pan uważa o osobie pana Max Kolonko?
Proszę pana, nie znam zupełnie osoby. Raz widziałem gościa w takiej odległości jak pan na wspólnej imprezie. On coś prowadził, ja coś prowadziłem po nim albo przed nim. Jakaś komputerowa sprawa to była. Ja o aparatach fotograficznych, a on jako dziennikarz piszący o laptopach, coś takiego. Słucham niekiedy jego wypowiedzi. Nie codziennie, sporadycznie, dlatego że mam zbliżoną opinię większości spraw oraz mieszkając w Ameryce wiem, co się dzieje. Czyli nie muszę mieć ani informacji od Maxa Kolonko, ani opinii i komentarzy od Maxa Kolonko, bo mam podobne zdanie. Czyli no po co będę słuchał? Będę tak, jakbym w lustro patrzył trochę, jeśli chodzi o poglądy. Natomiast lubię jego styl. Wkurzało mnie i mówiłem to głośno wiele razy, jak Telewizja Polska go zgubiła. Nie wiem, czy to było wyrzucenie, czy jakiś inny akt. To jest gubienie zasobów. To były doskonałe zasoby telewizji polskiej. Taki kolorowy dziennikarz z amerykańskim sposobem narracji, cudowna odmiana. No mają jakiś tam, wie pan, dzióbka jest taki, dzióbka jest, proszę pana. Ani wyglądu nie ma telewizyjnego, ani sposobu bycia. No taki flak z olejem, proszę pana, ten biedny dzióbka. Powinien siedzieć w redakcji piszącej, a nie pokazywać się do kamery. Ciamcia, ramcia i nic. Zgubili tego Kolonkę. No, to moje zdanie, że szkoda. Chciałbym, żeby w telewizji publicznej, która jest wymyślona dla wszystkich, finansowana z wspólnych pieniędzy, żeby był taki Max Kolonko. Tak.